Karol Grzesiuk z nami. No nie udało się niestety.
No nie, no gdzieś tam wyszły te raz, że braki tlenowe z pierwszego pojedynku, bo gdzieś tam on trwał długo. Dwa, no muszę powiedzieć, że chłopak naprawdę jest silny, mimo swojego wieku naprawdę jest mocny.
20 lat ma.
20 lat, a powiem szczerze, że no ma jebnięcie. Naprawdę jest solidny, ma mocne uderzenie. No co, no przegrałem ze swoją słabością, czyli z parterem, tak? Wydaje mi się, że w stójce byśmy mogli się jeszcze pobić trochę, że iskrzyłoby, tak, gdzieś tam i on miał mocne kopnięcie i ja czułem, że gdzieś tam weszło w niego to kolano. Jak wypadliśmy z ringu i on dostał bułę, ja dostałem bułę. Gdyby chciał naprawdę się tak bić do końca w stójce, to byśmy się bili, tak. Było widać, że chłopak potrafi się bić. Z tym, że jego narożnik też mu od razu krzyczał, uważaj, będę kopać i tak dalej, więc on no, wykorzystał swoją wszelką płaszczyznowość, tak, no i skończył mnie w parterze. Oczywiście gratuluję mu wygranej. Ja popełniłem błędy i braki techniczne, których nie posiadam, bo nie jestem zawodnikiem parterowym. No i co, no zajebista przygoda, oby więcej takich przygód, eventów. Wydaje mi się, że ludzie chcą tego, że jest to dużo ciekawsze od takiego ciekawego, od normalnych zawodów i myślę, że w Polsce pójdzie to w tą stronę.
Ty zawsze brałeś udział też w takich grupowych, nazwijmy to, eventach. Myślisz, że Wotore w takiej formule też by się sprawdziło?
Powiem tak, lepiej niech Wotore zostanie przy swoim, niech nie cuduje, niech skupi się na tym, co ma i niech idzie w tą stronę. Jak to się mówi, gdzie jak ktoś jest dobry od wszystkiego, to jest od niczego, tak? Lepiej niech się skupią na tym, co mają, a z doświadczenia wiem, bo i TFC, i IWT, 3 gale, 2 gale i tego już nie ma. Gdzieś to w Polsce chyba gdzieś tam razi niektóre służby i tak dalej, więc lepiej skupmy się jeden na jeden. Wydaje mi się, że genialnie jest to poprowadzone i na pewno dużo ludzi w Polsce to oglądało, wykupiło to pay-per-view i wcale nie musi tu być publiczność. Wydaje mi się, że to robi swoją robotę, broni się walkami na tym pay-per-view.
Jak się fizycznie czułeś? W sensie jesteś bardzo mocno porozbijany?
Nie, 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 nie. Na pewno poczułem tą nogę, jak mi wyciągnął. Ból poczułem niesamowity, chyba było słychać, aż krzyknąłem. No mam czaszkę, znaczy skórę pękniętą na głowie. No ale no leżałem i się śmiałem z tego, no bo to tam zwykła kontuzja, tak, gdzieś tam dla mnie to tam żadna nowość, powiedzmy. Zobaczymy później, jak opadną emocje, adrenalina, tak, na pewno gdzieś tam główka będzie trochę boleć, aspiryna się rano przyda.
No i to tyle, nie?
Na trójce, jak rozumiem, pewnie Cię zobaczymy.
Jeżeli włodarze będą chcieli, to jak najbardziej przyjadę i dam z siebie wszystko. Na pewno do tego czasu poprawię parter, żeby moje walki były jeszcze bardziej widowiskowe. No i żeby w końcu się ta krew lała, kurczę, jeszcze lepiej. Teraz w drugiej walce ze mnie ciekła krew, to niech się też z innych leje, nie?
Otóż to, wielkie dzięki.
Ja również bardzo dziękuję i do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Dziękuję.
Dziękuję. Przybijam żółwia.